Witam serdecznie. Dziś powód naszej dumy. Profesor matematyki Dawid Kielak. No nie będę tam czytał życiorysu, bo to nie o to chodzi. Kim jest Dawid Kielak? Tu korzystam z prawa cytatu. Polski matematyk, który pełni funkcję profesora czystej matematyki na Uniwersytecie Oksfordzkim gdzieś tam. Specjalizuje się w teorii grup geometrycznych i teorii pierścieni grupowych. Ukończył studia. Znany jest sformułowania teorematu umożliwiającego rozpoznawanie przestrzeni, które zachowują się jak przestrzeń czasoprzestrzenna w teorii względności Einsteina. No, pięknie. Wśród publikacji znajdują się takie rzeczy. Pracuje na Uniwersytecie Oksfordzkim Instytucie Matematyki i tak dalej, i tak dalej. No. Publikacje, to są publikacje, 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 osiągnięcia. Otrzymał tytuł profesora czystej matematyki, czystej. Nagrody, teoretyczne przełomy. Znany jest z, powinno być ze sformułowania teorematu pozwalającego na rozpoznawanie przestrzeni, które po drobnych modyfikacjach zachowują się jak przestrzeń czasoprzestrzenna w teorii względności Einsteina. I oczywiście tutaj nie podważam teorii Einsteina, oczywiście nie to jest moim celem. Tu jeszcze zobaczmy Geek Week, że polski matematyk, proszę, zdobył największą nagrodę Wielkiej Brytanii. To jest sympatyczne, on się bardzo roz, roz... Tutaj wywiad z nim był na YouTubie, tam można też zobaczyć, jaki on tutaj to. No i co ja oglądałem ten wywiad. Sformułował twierdzenie matematyczne, które pokazuje niezwykły aspekt teorii Alberta Einsteina. Stworzył twierdzenie, które pozwala rozpoznać przestrzenie, które po małej modyfikacji zachowują się jak einsteinowska czasoprzestrzeń w teorii względności. No pięknie. Powód do dumy to wiadomo. Polak jako pierwszy na świecie stworzył twierdzenie matematyczne. Stworzył, to jest stwórca. Pozwala, no tak czytamy, no i tak dalej. Polak przyznaje, że w swoich badaniach szukał takiego spojrzenia na świat, jaki miał Albert Einstein. Twórca słynnej teorii względności mówił o czterowymiarowej przestrzeni, a to właśnie ona także interesuje polskiego naukowca, jego matematyczne odkrycie i tak dalej. No i tu mamy wywiad na YouTubie, polecam obejrzeć, bardzo ciekawy. Ja właśnie ten wywiad obejrzałem. Jak się okazało, polski matematyk interesuje się tematem, który wzbudza emocje, sztuczną inteligencją i chatbotem G P T. Jego zdaniem w ciągu najbliższych dziesięciu lat sztuczna inteligencja może sprawić, że ludzie przestaną widzieć sens nauki języków obcych.
Po co przez kilka lat uczyć się francuskiego, skoro sztuczna inteligencja tłumaczy języki i robi to dobrze, zastanawia się polski. No ja odpowiem. Jeżeli ktoś język obcy, to jest szyfr, którym my mówimy. Jeżeli ktoś nie ma nic do powiedzenia po polsku, nie powie niczego ciekawego po angielsku, po francusku. Nie ma sensu się uczyć języków obcych. To ja wiem od dawna. I tu widzimy. I co jeszcze? Człowiek z Oxfordu, to jeszcze mamy Wikipedię gdzieś. Profesor doceniony na świecie, no tak, o. Dawid Kielak jest polskim matematykiem. A co mnie przykuło? A przykuło moją uwagę, że on zajmuje się strunami. On nazywa, wprowadza takie pojęcie struna, którego nie definiuje, ale najciekawsze jest uwaga. A i włókna, w, odkrywa włókna czasu w naszej przestrzeni. Od, odkrywa te włókna, niech pokaże te włókna, ale uwaga. On powiedział w tym fi- filmie na YouTubie, tak, o włóknach czasu naszej przestrzeni, że lubi nieparzystą ilość strun. Nieparzystą ilość strun. Arytmetyka wie, że struny są policzalne i są liczbami. Nie mogą być nieparzyste ilości czy parzyste ilości. Parzyste mogą być liczby. Więc profesor ze swadą, radosny, uśmiechnięty. I on ma nieparzystą ilość, nie liczbę. Preferuje nieparzystą ilość strun. I to go dyskwalifikuje. To go dyskwalifikuje jako profesora. A ja pokażę, co ja o tym myślę. Kiedyś z moim kolegą wymyśliliśmy takie coś, że jeżeli mamy geometrię szachownicy, to jest czysta matematyka. Jako profesor czystej matematyki się wypowiadam. I weźmiemy metrykę, ruch skoczka, metryka. Co to jest metryka? No skoczek, skoczek idzie stąd, aha, skoczek idzie stąd, tu, tu, tu. Z białego na czarne, jedno do przodu, jedno na skos. Tak chodzi skoczek. I jeżeli, patrzcie, my tu ustawimy skoczka, tu, to ustawimy skoczka, to możemy i wymyślimy, zastosujemy klasyczną yy, geometrię. Definicja okręgu. Okrąg, zbiór punktów równoodległych od środka. No to weźmy równoodległych od tego, gdzie promieniem jest, promień to jest ten, ta równa odległość, to te, dwa, te dwie kropeczki są okręgiem, O środku w A osiem punkty C siedem i A i B sześć są okręgiem o środku A osiem i promieniu ruch skoczka. I to jest piękne. I to jest piękne. Ale teraz uwaga. Zróbmy drugą rzecz. Drugą rzecz zróbmy. Zróbmy promień równy, promień równy dwa ruchy skoczka. To teraz są to wszystkie, wszystkie pola, które mogą, ja to zrobię zielonymi kroczkami. To będzie to pole, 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 to pole i to pole. Te zielone kropki jest to okrąg o środku w A osiem, zbiór punktów równoodległych od punktu A osiem na długość o promieniu dwa ruchy skoczka. I co my, co my tu widzimy? Ano widzimy, że A osiem jest to środek okręgu i jednocześnie punkt na okręgu. Czy to nie jest fantastyczne, że środek okręgu leży na okręgu w tej geometrii? Jakie to nowe możliwości daje. I myśmy wzięli tylko prosty ruch skoczka. Jakie to nowe, czysta matematyka. Jakie korzyści z tego będą mieli. Sztuczna inteligencja i niesztuczna, i personalna, i, i jakaś tam jeszcze emocjonalna, i, i to sobie poprawię, przepraszam, muszę sobie poprawić tego, bo mi twarz muszę poprawić. O, wyostrzyłem troszkę, o, wyostrzyłem. I sztuczna inteligencja, i niesztuczna, emocjonalna. Jakie korzyści olbrzymie, patrzcie. Jaka fantastyczna nowa gałąź matematyki. Ile to korzyści będzie? Ile to wymiarów? Dziewięć wymiarów, pięćdziesiąt. Jakie są korzyści? No bo tak, a tak na poważnie. Jakie są korzyści z tych strun, tych przestrzeni? No mamy trzy wymiary. Można powiedzieć, że czas jest czwartym wymiarem. A piąty, szósty gdzie? Także on tyle warte jest, zajmuje się czymś, pan profesor Kielak, co jest zupełnie niepotrzebne, bezużyteczne. No ale dają za to profesurę. To też jest, to jest dokładnie to, co my tu widzimy, jest dokładnie tym samym. Jeszcze raz mówię, o tu A osiem jest to środek okręgu i punkt na okręgu. Zielone kropki jest to zbiór punktów, to jest, to jest okrąg o środku A osiem i ruchu i promieniu dwóch tych. A zadajmy pytanie, Bardzo ciekawe pytanie, nowe pytanie. Ile trzeba, jak długi musi być promień? Proszę bardzo, kto rozwiąże, dostanie ode mnie nagrodę. Jak długi musi być promień, ażeby, jak niski musi być promień, ażeby pokryć, żeby wszystkie pola szachownicy leżały na okręgu. Czyli żeby te zielone kropki, albo powiedzmy żółte, no bo żółte będą na promień. Myślę, że sześć może wystarczyć, ale niekoniecznie, bo zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu wystarczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli wydaje się, że okrąg o promieniu równym sześć długości, sześć ruchów skoczka, o długości sześciu ruchów skoczka pokryje całą szachownicę. Wszystkie punkty na szachownicy będą leżały na okręgu. A jakby wystartować ze środka, to może pięć wystarczyć. Patrzcie, jakie ciekawe pola do nauki. I można to rozbudowywać. To jest coś pięknego. Można zrobić szachownicę trójwymiarową. Ile uczelni, jakie granty można dostać z Unii Europejskiej, z Anglii, z Oxfordu, z Cambridge, ze Stanów Zjednoczonych, a w, i wojsko się zainteresuje. I, no coś pięknego. Także jeszcze raz mówię. Człowiek, który mówi o nieparzystej liczbie, o nieparzystej ilości czegokolwiek, człowiek, który mówi o nieparzystej ilości, czy pa-, nawet parzystej, nie zna podstawowych pojęć arytmetyki. Matematyk tak się nie, wy-, nie wy-, <laughs> wysłowi. Także nie jestem z niego dumny. Życzę, żeby więcej tego błędu nie popełnił. Oczywiście to nic złego, no błędy można zrobić. Każdy może zrobić błędy. Nie przeciągam tego. Dziękuję za uwagę.